XI Festiwal Piosenki Ekologicznej Zielone Nuty odbył się w Centrum Kultury eSTeDe. Na scenie wystąpiło 8 zespołów z 8 szkół, nie tylko z naszego powiatu.
Półtorej godziny skupienia, koncentracji na piosenkach, na tańcach, na artystycznych wyrazach. Wszystko dotyczy oczywiście ekologii, ochrony środowiska, ochrony przyrody. Cieszymy się bardzo. W tym roku nowe zespoły do nas dołączyły również tutaj z terenu gnieźnieńskiego, z miasta gnieźnieńskiego. No i cóż, cieszymy się, że festiwal nadal gra dla dzieci. Nasze dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, muzyka i możliwość tańcem wyrażenia tego, co czują, to lubią dzieci i wchodzą to bardzo, bardzo płynnie. Problemem jest czasami nauka tekstu, zapamiętania tego tekstu, ale pozostałe części, elementy są przez nasze dzieci bardzo, bardzo lubiane i łatwo im przychodzą. Natomiast terapeutycznie jest to najlepsza forma dla naszych dzieci, taka wyrazu, no, takich istotnych i ważnych też idei. To myślę, że to jest najlepsza forma, właśnie taki festiwal.
Jestem bardzo szczęśliwa, kiedy mogę przebywać razem z dziećmi na festiwalu piosenki ekologicznej. Muszę powiedzieć, że całą oprawą zajął się Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Kłecku. Jest to ponadregionalna impreza, ponieważ przybyły nam również przedszkola z Słupcy, jak również i z Poznania. Przedstawiają propagowanie poprzez muzykę, czyli zielone nutki, poprzez śpiew i taniec, propagują proekologiczne postępowanie. Czyli na dobrą sprawę mamy ruch, mamy rytmikę, mamy śpiewanie i jednocześnie to, jak należy postępować w dzisiejszym świecie z naszą naturą. Jak pan redaktor słyszy, muzyka w tle gra, kolejny występ, wszyscy dopingują wszystkich nawzajem, nie ma tutaj rywalizacji takiej, ja muszę wygrać. Rywalizacja polega na tym, wygrywamy wszyscy i to jest najważniejsze.
Posłuchaj, sprawa ważna dla ciebie, naszej gminy, dla Polski, całego świata. Połączmy razem siły. Wziąć w garść już trzeba się, pomyśl o planecie, bo ekologia Tu ma tyły.
Śpiew i taniec to nie wszystko, bo po występie w ogrodzie były także przygotowane warsztaty edukacyjne, na których uczestnicy tego projektu wzięli udział w quizie, robili ekotorby z t-shirtów i słoiki z lasem w środku.
Nasze koło ekologiczne Tropiciele Przyrody działa już od lat nastu, bym powiedziała. Opiekunki tego koła są i myślę, że w każdej szkole, w każdym ośrodku tutaj gnieźnieńskim, ale też w przedszkolach. W tym roku 3 grupy z przedszkoli mamy, więc to świadczy o tym, że te postawy proekologiczne kształtujemy już u dzieci od najmłodszych lat i myślę, że to jest bardzo ważne i warte podkreślenia, że fajnie, że tak się dzieje. Natomiast tak, uczestniczymy w wielu akcjach, współpracujemy z kołami łowieckimi, z Nadleśnictwem Czerniejewem i tu w Gnieźnie i do lasu dziewczyny wyjeżdżają bardzo często, bo ten kontakt bezpośredni z przyrodą jest bardzo ważny i później przekładają to na treści takie proekologiczne czy związane z ochroną środowiska już w szkole podczas zajęć dydaktycznych, ale tak, bardzo dużo.
Festiwal jest organizowany w ramach wniosku złożonego do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu. Dofinansowanie dotyczyło przedsięwzięcia pod nazwą Każdemu z nas jest bliska ochrona środowiska – promowanie działań proekologicznych na terenie powiatu gnieźnieńskiego.